Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marek Durmała, dzień dobry. A dzisiaj porozmawiamy o szpitalach powiatowych, bo protest, protest na horyzoncie, który odbędzie się w Warszawie trzeciego marca. Razem ze mną Marta Nowacka, prezes Związku Szpitali Powiatowych Województwa Śląskiego. Dzień dobry, witam serdecznie. Pani prezes, jak duży chaos jest w tej chwili, jeżeli chodzi o funkcjonowanie szpitali powiatowych? Pieniędzy brakuje, ale tak było zawsze.
No było, ale jeszcze tak źle jak w dwa tysiące piątym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym i obecnie to jeszcze nie było. Nadal oczekujemy na zapłatę za świadczenia, które zrealizowaliśmy w zeszłym roku. Nadal nie wiemy oficjalnie, jakie kwoty otrzymamy. No już dawno wyleczyliśmy tych pacjentów, dawno kupiliśmy leki, zapłaciliśmy za żywienie, a dalej tych pieniędzy nie ma. No, zeszły rok pokazał, że w województwie śląskim jest tak źle, że, nie moż-, że N F Z nie był w stanie podpisać z nami umów do końca roku. Czyli nie wiedzieliśmy, czy umowy z, z N F Z-em będą mogły być kontynuowane aż do grudnia. Mieliśmy przedłużane umowy co dwa miesiące, co jeden miesiąc, później jakieś ścięcia kontraktów. No i obecnie również jesteśmy w takiej sytuacji, że szpitalom pościnali kontrakty. Co to znaczy? Zmniejszyli jeszcze bardziej warunki umowy, czyli musi, możemy przyjąć jeszcze mniej pacjentów niż dotychczas.
Na poziomie centralnym słyszymy, że nakłady na służbę zdrowia są coraz większe, więc pojawia się tutaj znak zapytania, czy w takim razie nie potrafimy gospodarować tymi pieniędzmi, czy może koszty są tak duże, że nie pokrywają tego.
Rzeczywiście koszty rosną, koszty medyczne, my tak mówimy, one rosną szybciej niż inflacja. Już to widać na wykresach, że to nie tylko wynagrodzenia są problemem, ale również leki, wyroby medyczne i koszty utrzymania szpitali są, rosną w zatrważającym tempie. No i rzeczywiście przez to, że przez lata nie podwyższa się wyceny świadczeń, czyli wycena jest na, na starym poziomie od lat, no nie jesteśmy w stanie zapłacić za podstawowe, podstawowe leczenie pacjenta. Bardzo mocno skupiliśmy się, mówiąc, że to te wynagrodzenia. I rzeczywiście w szpitalach powiatowych to widać bardzo ładnie. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku te straty w szpitalach cały czas się pogłębiają.
Mhm.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym mieliśmy właśnie tą ustawę podwyżkową, która nakładała na szpitale <clears throat> konieczność waloryzacji rocznej wynagrodzeń. I nie ma nic złego w tym, że medycy i pracownicy medyczni lub administracja ma zarabiać więcej, ale zapomniano o tym, że trzeba na to do, dostarczyć pieniędzy. Zgodnie z ustawą miało być to robione. Natomiast zeszły rok pokazał, że no, zmieniono zasady gry jeszcze bardziej. No i nie zapłacono na przykład za podwyżki pracowników, którzy są zatrudnieni na umowach cywilnoprawnych. No pamiętajmy, że te pieniądze, które są przekazywane w procedurach na wynagrodzenia, one są tylko na takie zwane podstawy wynagrodzeń. Nie ma w tym wszystkich kosztów pracodawcy. To powoduje, że te koszty są powyżej osiemdziesięciu procent, no i trudno za dziesięć procent wyleczyć dobrze pacjentów i te szpitale się po prostu ciągle zadłużają.
Ja zapytam tak, pani prezes.
Notorycznie nie płacimy.
Mhm. Zapytam tak, czy w takim razie taka placówka, szpital powiatowy jest w stanie zbankrutować, czy um, to jest y, takie widmo tak naprawdę? Jakie by długi nie były, działamy dalej.
Patrząc na podstawę prawną spółki, no powinny, natomiast uchwala się co roku podstawę do dalszego funkcjonowania spółki. I szpitale są takim tworem, który pokazuje, że, że mimo tego, że, że są w bardzo złej kondycji, one muszą być i nikt nie jest na tyle odważny, żeby ten szpital zamknąć. I nie powinien, bo tak naprawdę on jest potrzebny dla mieszkańców.
Rozmawia pani z samorządowcami, ja także w Radiu Piekary. Szczęśliwy ten, kto nie ma w swoim portfelu samorządowym szpitala. I to jest bardzo smutne.
No, ze względów finansowych tak, ale znowu nieszczęśliwy ze względu tego, że trzeba dojeżdżać do, do tego szpitala. No, województwo śląskie jest na tyle bogate w szpitale, że też przyzwyczaiło się społeczeństwo, że, że się ma blisko do lecznicy. Czy to jest błąd? No można pokazać na przykładzie onkologii, że w pewnym momencie pacjent nie jest w stanie już przemieszczać się długie kilometry do specjalistycznej kliniki, żeby móc iść na konsultację do lekarza.
Mhm.
I to też trzeba brać pod uwagę, że to starzejące społeczeństwo nie jest tak mocno Nie ma takiej możliwości, żeby, żeby łatwo przemieszczać się kilka kilometrów, kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów do szpitala.
Szpitali ci u nas dostatek. Pytanie, czy mapa potrzeb zdrowotnych jest odpowiednio uszyta na miarę i o tym w dogrywce na stronie Radia Piekary. Zostaw, zostańcie Państwo z nami. Dużo zdrowia życzymy po raz pierwszy. Marta Nowacka, prezes Związku Szpitali Powiatowych Województwa Śląskiego, moim Państwa gościem. Powiedziałem nieprzypadkowo, szpitali ci u nas dostatek. Pacjent o tym wiedzieć nie musi bez względu na wiek, czy to szpital powiatowy, miejski, wojewódzki, marszałkowski, wojskowy i tak dalej. Chce najbliżej domu dostać niezbędną pomoc. No ale tak się składa, że tych szpitali jest sporo i często dystans pomiędzy nimi nie jest liczony w kilometrach.
Nie jest liczony. W Siemianowicach Śląskich jest tego przykład, że są trzy szpitale praktycznie jeden obok drugiego. One się douzupełniają, niektóre świadczenia są podobne. No ale my tak zawsze powtarzamy, ktoś te umowy tym szpitalom dał.
Mhm.
Obecnie oczekuje się, że na zasadach dobrowolności szpitale zrestrukturyzują się same. I oprócz tej informacji o dobrowolności i ustawy krótkiej o restrukturyzacji, do której nie ma jeszcze odpowiednich rozporządzeń, więc nie można jej wykonywać, no tak naprawdę nikt nie gra do tej samej bramki. Widzimy, co się dzieje na przykładzie likwidowanych porodówek, kiedy to jest gigantyczny stres, bardzo duża odpowiedzialność, szczególnie właścicieli szpitali. No to wiąże się również z redukcją etatów. To są pracownicy, którzy pracowali lata. I nagle słyszymy od, od polityków, że to nie oni zamykają te szpitale, tylko robią to właściciele. No to gramy do wspólnej bramki i mówimy, że powinno się w niektórych miejscach restrukturyzować.
Pani prezes wie doskonale, że nie gramy do tej samej bramki, a często biegamy po różnych murawach i każdy w inną stronę. Mamy przykłady szpitali, gdzie udało się otworzyć nowoczesny oddział, żeby świadczyć specjalistyczne usługi, a kontraktu brak. A inwestycja poczyniona. No takie mamy absurdy.
Zaraz będziemy mieć więcej takich absurdów. K P O będzie takim przykładem. Utworzy się coraz więcej zoli, które każdy wie, że są potrzebne, ale mówimy tylko o zolach. Przecież również setki milionów złotych poszły na onkologię. Tam będziemy kupować nowe sprzęty, na które nie ma kontraktowania, więc będziemy mieć pięknie wyposażone szpitale, natomiast będą one stały i nie będziemy mogli z nich korzystać.
No i tu kłania nam się zapowiadana, niektórzy powiedzą mityczna reforma służby zdrowia. My się tego doczekamy i w którą, w którym kierunku ona powinna iść? Centralizacji, którą mamy teraz, no bo głównym płatnikiem jest Narodowy Fundusz Zdrowia, czy tego, co znamy i pamiętamy, Śląska Kasa Chorych. Takie coś kiedyś było.
Na pewno musi to być robione wspólnie. Nie może być to robione na zasadach dobrowolności jednego, jedne, jednego miasta, jednego powiatu.
No bo dzisiaj mamy sytuację taką, że jak szpitale zamykają jakąś, jakiś oddział, to okazuje się, że w promieniu stu kilometrów nie ma tych oddziałów. Nie ma w ogóle planu na to, jak to powinno być wykonane.
Mhm.
Więc powinno się usiąść w województwach i stworzyć taki plan, czego się oczekuje. No przecież N F Z doskonale wie, jakie świadczenia są mu potrzebne. Widzi te białe plamy, widzi, gdzie ma tego więcej. Natomiast też nie można doprowadzić do takiej sytuacji, że zamknie się w szpitalu tyle oddziałów, że on w ogóle nie będzie mógł się utrzymać. Także na dzisiaj jest totalny chaos i marzenia o samowolce, bo, bo tak naprawdę nie możemy tego zrealizować, bo ustawa na to jeszcze nie jest gotowa.
Pani prezes, w tym studiu gościł wicemarszałek województwa śląskiego Leszek Pietraszek, który odpowiada właśnie za służbę zdrowia w województwie śląskim. Mówi tak, my nie czekamy na to, co zrobi Warszawa, my zaczynamy reformować to, za co my odpowiadamy. To są czterdzieści trzy placówki w województwie śląskim, czyli też szpitale, które bezpośrednio podlegają Urzędowi Marszałkowskiemu. Ja się zastanawiam, czy w takim razie w tym kontekście, jak odbierać taką reformę, bo będziemy pionierem, jak to się uda. To jest wszystko podobno policzone, będą wiadomo protesty społeczne, ale ludziom będzie się to tłumaczyło do tego, co wy z kolei mówicie. No bo te szpitale są obok siebie przecież. No. To jak reformować, to rozumiem, że całość, tak?
Po, powinno.
Wytyczać jakąś mapę, mieć jakąś strategię, chyba że się mylę.
Powinno się rzeczywiście spojrzeć regionalnie i powinno się zastanowić, czy niektóre szpitale nie powinno się połączyć bez względu na to, kto jest ich właścicielem.
Mhm.
Ja zdaję sobie sprawę z, z tego, że Urząd Marszałkowski, mając taką liczną ilość placówek, no nie jest w stanie, to jest raz, a nie, też nie jest w stanie zastanawiać się nad pozostałymi, które są woko, wokoło, ale, ale tak powinno się racjonalnie zrobić.
Łatwiej pewnie operować długiem też.
Ja mocno trzymam kciuki, szczególnie za te rejony, które już dawno wiemy o nich, że już wiele lat próbowano połączyć, czy szpitale bytomskie.
Mhm.
No, miejmy nadzieję, że ktoś podejmie dobrą decyzję. Jaka ona będzie, zobaczymy w przyszłości. No bo to przyszłość pokaże, czy te decyzje były dobre.
Ja już wiem, że w tym wszystkim jeszcze będzie sporo emocji, jeszcze więcej polityki, i która w, w takim przypadku nawet na szczeblu samorządowym jest najgorszym doradcą, bo z jednej strony będziemy widzieli tych samorządowców, którzy będą widzieli sens, żeby dokonać, no znowu słowo klucz, restrukturyzacji, że taka jest potrzeba, tu może połączmy i tak dalej, a drudzy będą się obawiali um, i nie będą podejmowali takich decyzji, um, bo chcieliby jeszcze posiedzieć przez kolejne pięć lat na swoim stołku.
Ja się im nie dziwię, jednym i drugim, bo trzeba być bardzo odważnym, żeby robić rewolucję, ale jeżeli już ktoś się na to odważy, to naprawdę nie powinno się mu w tym przeszkadzać, krytykując.
Mm.
Wszystkie rzeczy wiążące, z restrukturyza- wiążące się z restrukturyzacją wiążą się z interesem pracownika i to jest i, i pacjenta. I to jest y, wielka sztuka, żeby umieć to y, przekazać dobrze i zastanowić się nad konsekwencjami. Naprawdę nie dziwię się, że niektórzy z tego rezygnują, y, bo mają też inne rzeczy y, na głowie.
Pani prezes, delikatnie mówiąc, inne rzeczy na głowie. W głowie w takim razie protest trzeciego marca w Warszawie. Z czym tam jedziecie?
Jedziemy powiedzieć, że nie zgadzamy się na to, co się dzisiaj dzieje, na to, że nie mamy płaconego za leczenie pacjentów, na to, że zabiera nam się świadczenia, które były dobre, czyli na przykład dobry posiłek. Chce się oszczędzić, przerzucając jeszcze większe koszty na, na szpitale, no bo obiecuję, no, obowiązkiem jest utrzymanie tego, tego standardu dobrego posiłku. W zeszłym roku podano nam wskaźniki, które miały, miały nam pozwolić jakby wyjść z długu, natomiast obecnie przewiduje się, że się je zabierze. Nie daje się nam możliwości rzeczywiście podjęcia tej restrukturyzacji, ponieważ coraz bardziej obcina nam się świadczenia. Więc my nie dożyjemy do tej restrukturyzacji. Po prostu nie będziemy w stanie zapłacić za, za, za nic. Nie tylko za, za, za świadczenia, ale niedługo nie będziemy płacić również pracownikom.
Bez dobrej diety na pewno nie, nie, nie dożyjecie. Zapytam o ten program Dobry Posiłek. Co to w takim razie było? Źle skonstruowane, czy za dużo kosztuje?
No trudno jest powiedzieć, natomiast widzieliśmy w grudniu plan ministerstwa dotyczący oszczędności, oszczędności. Więc nie, i tam pojawiła się likwidacja dobrego posiłku, czyli dotacji celowanej na pacjenta. Obecnie chce się to znowu wrzucić w tą procedurę, czyli tych pieniędzy nie zobaczymy, bo jeżeli widzimy, że te pieniądze, które zabrało się szpitalom, będą oszczędnością, no to wiemy doskonale, że one nie będą wrzucone w procedurę, będziemy musieli, nie wiem skąd, wziąć pieniądze, żeby spełnić ten standard.
Mhm.
Widać było po opiniach w ankietach pacjentów, że to wyżywienie już było na dobrym poziomie, a pamiętamy, że to żywienie w szpitalach no, było zawsze problemem.
To było mało powiedziane.
Tak.
Mhm.
Ta słynna parówka i, i kawałek chleba. I wiemy, że na niektórych oddziałach to żywienie jest mniej znaczące, no bo większość przebywa się na diecie i, i ma się za chwileczkę zabieg. Natomiast na takich oddziałach jak rehabilitacja, gdzie przebywa pacjent trzy tygodnie, no naprawdę nie każdy jest w stanie dowieść ten posiłek do tego pacjenta.
Po rekonstrukcji rządu zmieniła się minister zdrowia. Czy ona jest otwarta na dyskusję z wami? Jak to wygląda na przestrzeni ostatniego kwartału, miesięcy?
Na pewno mówi, że wspiera nasze działania, na pewno mówi, że te nasze pomysły, jest nimi mocno zainteresowana i trzyma za nas kciuki. No natomiast oczekujemy jeszcze tych podstaw prawnych, o których mówiła w wprowadzeniu tych rozporządzeń, ale również taka jest prośba, żeby nie negować, nie zrzucać na nas wszystkiego, co robimy.
Mhm.
Oczywiste jest to, że podejmuje decyzję zawsze właściciel, ale, ale podkreślanie tego wyraźnie, że to nie ministerstwo czy nie posłowie zamykają jakieś oddziały, czy restrukturyzują szpitale, no to nie będzie naprawdę zachęcało do tej drogi. A my naprawdę się przed tym, tak, a my się naprawdę przed tym nie bronimy, bo my wiemy, że to jest konieczne, bo inaczej się po prostu, no po prostu będziemy musieli zamknąć szpital, a tego na pewno nikt nie chciałby zrobić.
Czyli takie zrzucanie wi- winy na innych. Mhm. Przed zamknięciem szpitala najpierw redukcja, czyli zamknięcie porodówki i pani zdaniem w tym roku to będzie taka tykająca bomba ze względu na to, że jest emocja społeczna?
Zacznie się od porodówek, już się zaczęło od porodówek, natomiast za chwileczkę będą przekształcane oddziały na oddziały jednodniowe, oddziały planowe, część przejdzie świadczeń na ambulatoryjną opiekę specjalistyczną i jakby pomysł nie jest zły, nikt z nas nie ma czasu leżeć w szpitalu.
Mhm.
Chce być szybko załatwiony w jeden dzień, musi mieć zrobiony komplet badań i chce iść do domu, <laughs> ale dzisiaj jest system do tego niedostosowany. To jest bańka, która zaraz pęknie i będą nas, powiem brzydko, punktować za to, że to się nie udało. Więc dopóki nie będzie realnego scenariusza, jak to trzeba zrobić i połączyć wszystkie systemy od P O Z-u, A O S-u i szpitalnictwa, to my możemy robić wszystko i wszystko będzie na wariackich papierach i nam się to po prostu nie uda.
Mhm.
Będą pojedyncze placówki, które, które z, zamkną sobie oddziały, które były od dawna problematyczne.
Wniosek jeden, najlepiej nie chorować, natomiast zapytam panią, jeżeli spojrzymy na województwo śląskie, pani to zna najlepiej, tak z lotu ptaka, na siatkę szpitali powiatowych. Pani widzi już te miejsca, gdzie na przykład tutaj trzeba połączyć, to się będzie spinało, to się ludziom wytłumaczy, tu należy zastosować inne rozwiązania. Ja też staram się spojrzeć na to z perspektywy resortu zdrowia. To znaczy tak, winę przerzucają na, na, na samorząd, na powiat, to nie nasza wina, ale wymagają tego, żeby spinało się to finansowo. No to tak, nie da się tego zrobić.
Nie da się i zwróćmy uwagę, yy, i jeszcze wracając do tego, najlepiej nie chorować, na pewno nie chorować pod koniec roku, bo wtedy już kontrakty są wyczerpane, także, także planujmy sobie tak, cho, cho, chorujemy na początku roku.
Proszę zapisać w kalendarzu, chorować do, do pierwszego sierpnia najdalej.
Natomiast wracając do rozporządzenia, tam jest dość istotna sprawa, musimy robić programy naprawcze od tego roku.
Te programy naprawcze będą akceptowane przez N F Z i wojewodę. Bardzo dobry pomysł. Natomiast tak,
Okej, czyli tu wojewoda jest tą, tym takim sędzią regionalnym.
wydaje opinię, czy można na przykład zlikwidować lub zmniejszyć jakiś oddział, lub go przekształcić.
Aha.
N F Z wydaje opinię, czy ma na to środki w budżecie. I tu jest właśnie ten kruczek. My nie możemy się rozwijać, my nie możemy zamienić jakiegoś jednego oddziału na świadczenie inne. My mamy tylko się skurczać według tego, tej ustawy.
Mhm.
Także to też jest istotne, że my nie będziemy mieć możliwości po zamknięciu jakiejś części oddziału na przykład uruchomić jakąś diagnostykę. Nie ma na to pieniędzy.
To już mi żal w takim razie wojewody śląskiego Marka Wójcika będzie miał kolejki jak z Piekar Śląskich do Warszawy.
No będą mieli na to czternaście dni, na tą opinię tych naszych ksiąg pomysłów.
Czego pani oczekuje w takim razie, już tak powoli kończymy, po tym proteście w, w Warszawie? No, jasno kładziecie określone postulaty, sugerujecie określone rozwiązania, a prawda jest taka, że wszystko zależy od pieniędzy.
No, żeby nie zaczynać od tyłu, tylko żeby siąść w województwach, określić to odgórnie, że tak to ma wyglądać i musimy zacząć planować, jak to, jak ten system w województwach, regionach ma funkcjonować.
Mhm.
No i musimy, oczekujemy tego, że będziemy mieć zapłacone za pacjentów, za których, których wyleczyliśmy.
Jak najzdrowszych rozwiązań w takim razie, zdrowego rozsądku w tej dyskusji życzymy. Marta Nowacka, prezes Związku Szpitali Powiatowych Województwa Śląskiego, była gościem Radia Piekary. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Państwu dziękujemy za uwagę i jak zwykle życzymy dużo zdrowia. Do usłyszenia. Do zobaczenia.